Jeśli uruchamiasz pompę po zimie i zauważysz, że wirniki w pompie się nie kręcą, to po pierwsze nie panikuj. Pompa posiada specjalne uszczelnienie wałka i jeśli dłuższy czas jej nie używamy, to uszczelniacz skleja się, tym samym blokuje wał. Silnik w tej sytuacji nie jest w stanie ruszyć. Na tym etapie większość klientów oddaje pompę do serwisu lub co gorsza, kupuje nowe urządzenie. W większości jednak przypadków jesteśmy w stanie samodzielnie naprawić pompę. Pamiętaj, wszelkie działania dokonuj na pompie odłączonej od zasilania. Po pierwsze, należy zdjąć osłonę wirnika i dużym płaskim śrubokrętem spróbować przekręcić wał. Gdy już odblokowaliśmy wał, a silnik dalej nie rusza, a jedynie buczy, wówczas sprawdzamy kolejny strategiczny element – kondensator. W wilgotnym środowisku często dochodzi do przepalenia kondensatora. Łatwo wymienić go na nowy. Kondensator kosztuje w granicach trzydziestu do czterdziestu złotych. W serwisie za taką wymianę musielibyśmy zapłacić około stu złotych. Jeśli jesteśmy użytkownikiem pompy ssącej i zauważyliśmy, że spod pompy kapie woda, to oznacza to prawdopodobnie, że zużyła nam się dławica pompy. Wymiana jest dość skomplikowana, dlatego proponuję oddać pompę do profesjonalnego serwisu. Koszt naprawy w zależności od modelu może wahać się od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych.